Witajcie! Obowiązek wykupienia OC wydaje się czymś tak samo oczywistym jak wymóg posiadania prawa jazdy. Tymczasem według ekspertów po polskich drogach porusza się co najmniej 100 tysięcy pojazdów bez ważnych polis. Lekarstwem na lekceważenie przepisów i brak wyobraźni mają być nowe, wyższe kary. Od 1 stycznia 2024 roku kara za brak polisy OC dla ciężarówki może wynieść nawet 12 730 zł. Na tym to jednak nie koniec, bo od lipca będzie jeszcze drożej. Dziś przedstawimy Wam nowe stawki i opowiemy o rozwiązaniach w innych krajach. Wyjaśnimy też, dlaczego polisa ma tak fundamentalne znaczenie zarówno dla właściciela pojazdu, jak i dla kierowcy. Pamiętajcie o subskrypcji kanału. A ja zapraszam na CplusE i jedziemy z tematem. Na początek ciekawostka. Czy wiecie, że historia ubezpieczeń ma dużo wspólnego z branżą transportową? Sektorem gospodarki, który właściwie od starożytności sprzyjał rozwojowi różnych form zabezpieczenia ryzyka, był transport morski. Ubezpieczano towary i statki, a zajmowały się tym prywatne osoby i domy bankowe. Pierwsze prawne uregulowania umów ubezpieczeniowych pojawiły się już w XV wieku. W komunikacyjnym ubezpieczeniu OC nie ubezpieczasz towaru, ale swoją ewentualną odpowiedzialność finansową za szkodę wyrządzoną komuś innemu. Ze względu na powszechność kolizji drogowych, ubezpieczenia te są obowiązkowe prawie na całym świecie. W Polsce nadzór nad rynkiem ubezpieczeniowym sprawuje Komisja Nadzoru Finansowego. Istnieją też instytucje, które ten nadzór wspierają. Jedną z nich jest Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny, czyli w skrócie UFG. To właśnie UFG nakłada i egzekwuje kary za brak ważnej polisy OC. Dlatego w dzisiejszym odcinku będzie pojawiać się dość często. Wszystko dookoła drożeje, ale to nie znaczy, że coraz wyższe kary są przyjmowane z pokorą i ze zrozumieniem. Nasuwa się oczywiste pytanie. Dlaczego Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny ciągle podnosi stawki? Tak naprawdę UFG nie ma dowolności w ustalaniu wysokości kary administracyjnej za brak OC. Wynika ona bowiem z zapisów ustawy. W przypadku ciężarówek opłata wynosi trzykrotność minimalnego wynagrodzenia. Im więcej zarabiamy jako społeczeństwo, tym drożej kosztuje nas zapominalstwo. Wysokość kary zależy również od długości przerwy w ubezpieczeniu. Przepisy najłagodniej traktują kierowców, którzy spóźnili się nie dłużej niż 3 dni. W takim wypadku kara wyniesie zaokrąglone 20% opłaty bazowej, czyli bagatela 2550 zł. Jeżeli okres przerwy nie przekracza 14 dni, będzie to 50%. Każda przerwa powyżej 14 dni oznacza pełną kwotę kary. Na tym nie koniec, bo jeśli brak OC wyjdzie podczas kontroli drogowej, to do wydatków trzeba będzie doliczyć koszty zorganizowania holowania. Jeszcze gorzej może wyglądać kontrola za granicą, gdzie konsekwencje braku ważnej polisy bywają dużo gorsze.
W 8 europejskich krajach za brak ważnego OC grozi konfiskata pojazdu. W 6 z tego samego powodu można stracić prawo jazdy, a nawet trafić do więzienia. Najszerszy wachlarz sankcji obowiązuje w Grecji oraz Irlandii. Z kolei najsurowsze kary czekają na kierowców w Luksemburgu, gdzie opłata za brak OC może sięgnąć 10 tysięcy euro, a do więzienia można trafić nawet na 3 lata. Jak widać, polskie przepisy wcale nie są specjalnie restrykcyjne na tle innych krajów europejskich. Ale czy na świecie są miejsca, w których przymusowe ubezpieczenie nie istnieje? Obowiązek posiadania OC jest rozwiązaniem przyjętym w miażdżącej większości państw. Nieliczne wyjątki dotyczą głównie małych państewek trzeciego świata i dwóch stanów USA. Jedynym rozwiniętym krajem, który postawił na dobrowolność ubezpieczeń, jest Nowa Zelandia. Jednak nawet tam ubezpieczenie jest rekomendowane, a ponad 90% kierowców je posiada. Na marginesie to lepszy wynik niż w Bułgarii czy Macedonii, mimo obowiązku ubezpieczenia w tych krajach. W Polsce od przymusowego OC raczej nie uciekniemy. Ale kto konkretnie ma obowiązek zawarcia polisy? Jeśli jedziesz własną ciężarówką, sytuacja jest oczywista. To Twój obowiązek i Twoja odpowiedzialność. A co, gdy prowadzisz samochód firmowy? Co ciekawe, polskie prawo nakłada obowiązek ubezpieczenia na posiadacza pojazdu, a więc niekoniecznie właściciela. Ma to praktyczne znaczenie chociażby w sytuacjach, gdy samochody brane są w leasing, czyli przewoźnik nie jest ich prawdziwym właścicielem. Zostawiając jednak z boku niuanse prawne, a także sytuacje nietypowe, możemy przyjąć, że najczęściej obowiązek wykupienia OC będzie spoczywał na firmie przewozowej. Jeśli prowadzisz ciężarówkę należącą do firmy przewozowej, ewentualna kara za brak OC zostanie nałożona na firmę i nie uderzy Cię bezpośrednio po kieszeni. Czy to znaczy, że możesz jechać spokojnie bez polisy? Wprost przeciwnie. Polisa przypisana jest do samochodu i chroni każdego, kto siądzie za jego kierownicą. Bez tej ochrony ryzykujesz ogromne odszkodowania, a nawet więzienie. Jeśli spowodujesz wypadek, szkody standardowo pokrywa polisa OC. Jeśli auto, które prowadziłeś, nie miało polisy, odszkodowanie co do zasady będziesz musiał wypłacić z własnej kieszeni. Na tym nie koniec. Zgodnie z październikowymi zmianami w kodeksie karnym, jeśli wypadek zostanie uznany za przestępstwo, a ty nie zapłacisz kwot orzeczonych przez sąd karny na rzecz pokrzywdzonego, to ryzykujesz nawet 5 lat więzienia. Żeby było jasne, mówimy tu wyłącznie o kwotach odszkodowania, które normalnie pokryłoby OC przypisane do pojazdu sprawcy. Jeśli za spowodowanie wypadku sąd równolegle wymierzy kierowcy karę grzywny, to od niej polisa OC nie uchroni. W praktyce w sytuacjach podobnych do opisanej, odszkodowanie dla ofiar wypadku najczęściej wypłaca Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny i dopiero on ściąga należność od sprawcy lub właściciela pojazdu. Może to zrobić również od obu naraz i to w dowolnych proporcjach. Niezależnie od uzyskania odszkodowania, fundusz nałoży na właściciela karę za brak polisy.
Nie wyobrażam sobie firmy przewozowej, która zaniedbuje polisy OC dla swojej floty. Jednak rzeczywistość potrafi zaskakiwać. Dlatego w naszym interesie jako kierowców jest upewnić się, że auto, którym wyruszamy w trasę, ma aktualne ubezpieczenie. Można to zrobić na stronie internetowej UFG, wpisując rejestrację pojazdu. UFG ma dostęp do baz ubezpieczonych pojazdów i specjalny algorytm wychwytujący przerwy w ubezpieczeniu. Dlatego kara może pojawić się bez związku z kolizją czy kontrolą drogową. Jeśli jesteś właścicielem swojej ciężarówki i otrzymałeś już wezwanie do zapłaty za brak OC, nie mam dobrych wiadomości. W wyjątkowych przypadkach związanych z trudną sytuacją życiową fundusz może obniżyć wysokość opłaty lub nawet ją umorzyć. W praktyce bardziej prawdopodobne jest rozłożenie kary na raty, choć tu również decyzja należy do UFG. Co innego, jeśli posiadałeś ubezpieczenie albo nie miałeś takiego obowiązku, a fundusz mimo to nałożył karę. W pierwszym wypadku musisz udowodnić posiadanie OC przed UFG, w drugim możesz walczyć o uznanie swoich racji w sądzie. Na szczęście wszystkich konsekwencji, o których dziś mówiliśmy, bardzo łatwo uniknąć. Wystarczy posiadać ważne OC. Dzięki za dzisiaj i życzę szerokości z CplusE. Do zobaczenia!